No moi drodzy, dotarłem tutaj do jakichś takich ciekawych zabudowań pokopalnianych. Widzę, że tutaj nie jedyny jestem, który tędy wchodził tutaj na ten teren. Także wejdźmy. No i według tutaj mapy Google, to tu był kiedyś ten szyb Mikołaj. Jak to wygląda na chwilę obecną, no to zejdę tam i spróbuję wam pokazać. Także tutaj widzę, że są pozostałości po yy, wentylatorach. Także to był szyb wydechowy. Tutaj mamy dyfuzory. No, przejdę tutaj, pokażę wam to wszystko. Widzę, że już tutaj złomiarze oskurowali kable. Zostały tylko same osłonki. No, a tutaj były kiedyś kwietniki zrobione z opon. No, zobaczcie, wszystkie te kable, które tutaj były w ziemi. Jakieś studzienki takie ciekawe. Wszystko zostało wytargane z ziemi. To musiały być rury. No, powiem wam, że gdyby to zabezpieczyć i udostępnić tutaj do zwiedzania, fajna atrakcja by była. Pokazać młodym pokoleniom, jak wyglądał kiedyś szyb wydechowy.
O, no, zobaczcie, tu jeszcze jest jakieś biurko, szafki. dwa tysiące osiemnasty rok tutaj na ścianie wisi na, na podłodze. dwa tysiące dziewiętnasty S R K Czeladź. Także czyżby to jeszcze w dwa tysiące dziewiętnastym roku funkcjonowało? Tutaj na ścianie mamy też jeszcze jakieś ee, specust, coś to jest odnośnie COVID. Tu mamy prysznic. Tu była łazienka. Tu na ścianie kalendarz Budoserwis. No powiem wam, że mamy dwa tysiące dwudziesty piąty rok, czyli no do niedawna to było tutaj, widzę, użytkowane. Tu jeszcze jest jakaś kartka, sobota, dwudziesty siódmy czerwiec, jakieś obłożenie kiedyś tutaj było. Tu zobaczcie, na ścianie jest jeszcze listopad dwudziesty pierwszy, grudzień, styczeń dwudziesty drugi. No także, moi drodzy, niedawno tutaj to zostało wszystko yy, no, zniszczone. No to przejdźmy dalej do kolejnego tutaj pomieszczenia. No wszystko, te kable, rury, wszystko zostało wytargane. Tak wygląda to pomieszczenie. Tutaj było jakieś wejście, no to furtka też już została zlikwidowana, zdemontowana. No i tutaj, zobaczcie, jest luneta. No i tą lunetą było wyciągane powietrze z dołu kopalni. Ptaszki śpiewają.
No a tutaj zobaczcie, jaki piękny, stary budynek. Te łuki z tej kolorowej cegły. No naprawdę perełka architektoniczna. No, to był budynek maszyny wyciągowej. Także tutaj był bęben. Tak to wygląda. Jakoś tutaj wejdę może. No i tutaj mamy jedno okienko, a tam jest drugie okienko i tędy wychodziła lina nośna. No tutaj wszystko wytargane. Co się dało, to wytargali. Dach drewniany, jeszcze zdrowy. To jakieś elementy elektryczne. O, tutaj piszą, że uziemiono. No, izolatory potrzaskane. Kable pod napięciem, uwaga. No powiem wam, że kiedyś tutaj tętniło życie, wydobycie, czy wydobycie nie, ale no to odpowietrzanie kopalni. Tam jakiś schowek był u góry.
Przejdę teraz tutaj. Wentylator numer dwa, szyb Mikołaj. Zakaz używania otwartego ognia. No to też zabytkowa tabliczka. Fundamenty. Tutaj na tym fundamencie był ten wentylator. Instrukcja postępowania. Zobaczmy, który tu jest rok. dwa tysiące osiemnasty, tak? dwudziestego listopada. No i czuć jeszcze ciąg powietrza. Także ten szyb jest chyba drożny. No i tak wygląda tutaj ten dyfuzor wyciszony, żeby nie przenosił się ten hałas z wentylatora. Przejdę z tej strony. O, tutaj mamy schody. Tam od drogi. No moi drodzy, naprawdę ta wizyta dzisiejsza tutaj na tym byłym szybie Mikołaj, no, zrobiła na mnie ogromne wrażenie. No bo wynika z tego, że jeszcze kilka lat temu normalnie tutaj tętniło życie. Ten szyb funkcjonował. A teraz wygląda to w ten sposób.
No, powiem wam, że z tej strony też ten budynek jest piękny. Piękny, jakby go odrestaurować, no to byłby piękny zabytek. No to, żeby nie wracać tą samą drogą, to spróbuję pójść tutaj tą drogą. Tutaj była taka droga dojazdowa do tego szybu. Nie wiem, czy tam będzie jakieś wyjście, czy nie będę musiał się wracać, no ale zobaczę. Jeszcze wam pokażę z daleka, jak to wygląda. No a ja, moi drodzy, już wam dziękuję za spędzony czas dzisiaj ze mną. Zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam was na kolejny spacer krętymi ścieżkami. Ten szyb jest tam w dole, a tutaj jest wyjście czy wyjazd z tego szybu. No i tu są te schody, które widzieliśmy tam na dole. No też już ktoś się chciał nimi zaopiekować. I tak one wyglądają. A w dole były szyb Mikołaj. No a tutaj mamy ten mały taki wiadukt kolejowy, który wam już też dzisiaj pokazywałem. Także tak to tu wygląda. Przejdę tu jeszcze wzdłuż ogrodzenia.